Dezinformacja to trująca mieszanka fałszywych wiadomości i prawdziwych informacji. Zmierza ona do zniszczenia prawdy i w tej pustej przestrzeni tworzy nową rzeczywistość, która uzależnia emocjonalnie.
Dezinformacja to zjawisko, które ma coraz większy wpływ na społeczeństwo, nie tylko na osoby, które zajmują się polityką czy które czytają o polityce, ale naprawdę na wszystkich.
Dezinformacja jako zorganizowane kłamstwo służące dezintegracji grup społecznych, wprowadzania w błąd instytucji państwowych, skłócaniu ludzi i różnych środowisk stanowi poważne zagrożenie dla demokratycznego świata.
Dezinformacja wpływa na nasze życie, wpływa na procesy społeczne, wpływa na to, co lubimy, czego nie lubimy i wpływa na wyniki wyborów. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy umieli sobie radzić z dezinformacją, żebyśmy mieli jej świadomość.